Ale przyszła taka para, <laughs> on ma 70, a ona 68. <coughs> Nie są Polacy, więc nie będą mnie rozumieć, jak mówię. I przyszła, bo oni chcieli jechać na pielgrzymkę, on fizycznie się dobrze nie czuł i tak dalej. Więc ja mówię, przyszli do biura, tam jeszcze jacyś ludzie byli w biurze, ja w takim pokoju ich przyjmowałem. Ona mówi, ksiądz się może pomodlić nad moim mężem, bo on tak się nie najlepiej dobrze czuje. Ja mówię, dobrze, pomodlę się, ale... I coś mnie tknęło. Ja mówię, czy zanim się pomodlę nad nim, czy mogę się pomodlić nad tobą? A tak, proszę bardzo, codziennie w kościele, różaniec, rekolekcje, wyjazdy na pielgrzymki, komunia święta. No, wzorowi ludzie w parafii, nie? No i ja tak zacząłem, położyłem sobie rękę, zacząłem się modlić i nagle jaka manifestacja, jak zaczęła wrzeszczeć, jak zaczęła się 70-letnia kobieta. To nie jest do młody człowiek, no do tego jestem przyzwyczajony, ale do starszej pani. No i zaczęła tak strasznie wrzeszczeć. Ludzie pouciekali z biura. Ja od razu stop, bo <laughs> nie byłem przygotowany do takich manewrów. I w pewnym momencie ja mówię, kobieto, <laughs> to nie on, to ty potrzebujesz pomocy. I ta zaczęła płakać, i zaczęła płakać. I mówi, ja już tak dalej nie mogę. Ja mówię, co? No bo jak, no bo tam z dzieciństwa ten, ja mówię, z dzieciństwa dzisiaj masz 60, załóżmy 70 lat, to co, 60 lat to wszystko gdzieś tam schowałaś? Ona mówi tak. I taka jest dzisiaj mentalność ludzi. Wymazujemy z pamięci. Nie ma, nic się nie stało, jak wyrośnij z tego, tak przecież mówią, z tego się wyrośnie. Nie wiem jak tu, ale tam tak psychologowie mówią, czy jacyś, z tego się wyrośnie, to się proszę się tym nie przejmować. Nie wyrośnie się. To jest gdzieś tam zaszufladkowane, to jest odsunięte, jak to mówią, zamiatane pod dywan. I w pewnym <laughs> momencie ona zaczęła skakać. I ja mówię, kobieta, ja muszę się z tobą spotkać. No żal mi jej, no nie moja parafianka, ale niedaleko. Ja mówię, a z drugiej strony codziennie komunię, codziennie msza, różanie, nie w niedzielę, codziennie. Jak, co jest? No i w pewnym momencie ona mówi, to ja się mogę z księdzem mówić. Ja mówię, no musisz, nie?